A ja nie lubię przy kimś spać i nie będę spał. O kurde, jakieś pajęczyny zasrane. I tu przytnę se komara, a co? Nie ma to jakichś flapeczkach, to nie? Po lesie, super. Chyba zostałem całkowicie sam. A gdzieś to ja jadę, kurde. Nie wiem, ta droga jest jakaś dziwna. <laughs> Ja tutaj dzisiaj przyjeżdżam i tutaj spędzę sobie nockę. I jestem! Jestem w końcu na kajaku, udało mnie się zwodować. Yo, siema, witam serdecznie w kolejnym odcinku. Zobaczcie, jaki piękny Sunday dzisiaj jest. Kurde, tak słonecznie. Jestem oczywiście po swojej czwórce, czyli po swoim czterodniowym <laughs> tygodniu pracy, że tak powiem. Jest godzina 8 rano. Jestem w miejscu, w którym już kiedyś byłem, choć nie dokładnie tu, a raczej tam, ale tam niestety jest samochód i jest rozbity namiot, a ja nie lubię przy kimś spać i nie będę spał. Ale słuchajcie, dzisiaj jest niedziela, więc może mam taką cichą nadzieję, że sobie stamtąd pojadą w cholerę. A gdzie jestem? Jestem, słuchajcie, w okolicy Świętej. Miejscowości Święta się tak nazywa. Tutaj jeszcze nigdy nie byłem. To jest taki pomost. Chciałem pojechać... O kurde, jakieś pajęczyny zasrane. Chciałem pojechać tam właśnie, bo dzisiaj ma być, słuchajcie, 31 stopni. Ale tu ptactwa jakiegoś, kurde, jest. 31 stopni ma być. I mam kajak oczywiście na pokładzie i chciałem sobie popływać po Odrze, kurde, słuchajcie, ja muszę popływać. Mam nadzieję, że tamci się gdzieś wyniosą i będę mógł sobie właśnie popływać. 31 stopni, wyobrażacie sobie? Kurde. Już jest ponad 20, a jest 8 rano. 20 chyba 3. Co to się dzieje? Co to? Coś tutaj jakieś muszyska latają. Patrzcie, jaki fajny pomost. Nawet tutaj cumować nic nie może. Kurde, takiej wątpliwej konstrukcji się wydaje ten pomost, ale on chyba nie jest wątpliwej konstrukcji. To jest coś do cumowania, patrzcie. O, taki kurde, cały czas mnie straszą. Tam kiedyś pływałem, pamiętacie? Pływałem już tutaj kajakiem po Odrze, właśnie tam ze Świętej. Muszę się przespać, słuchajcie, po nocce jestem. Więc idę zaraz gdzieś, może nie wiem, tutaj sobie przespać, cholera wie. Tylko to jest szczere słońce i tak w szczerym słońcu stać to nie za bardzo, kurde. Trochę ciepło będzie, nie? A okna pootwieram, jakieś muchy zasrane będą mi latać.
Nie wiem, czy pojechać gdzieś dalej, tylko gdzie tutaj dalej, kurde, przykoczować. Tam, kurde, w samej Świętej przy pomoście, przy przeprawie byłej, to tam nie za bardzo, bo tam jest na pewno pełno kamperów stoi, tam już, kurczę, już w czerwcu stały kampery, przyczepy i jakieś inne pojazdy do spania. Więc nie wiem, spróbuję coś wymyślić, bo muszę. Słuchaj, to znalazłem nieopodal takie miejsce. Głęboko, głęboko w lesie. Patrzcie, nic tu nie ma, tylko droga taka. Tu się prześpię, bo tu jest zacienienie. I chcę właśnie zacienienie być, bo dzisiaj mówię, 31 stopni ma być, więc na pewno będzie gorąco. Ale patrzcie, co tu jest. Jakiś bunkier tutaj jest. Później to sprawdzimy. Na razie porozkładam tu wszystko, bo muszę łóżko złożyć, bo mam wszystko nierozłożone. <laughs> I tu przytnę se komara, a co? Tak, to jest dobry pomysł. Zobaczcie, wszystko muszę <laughs> poukładać. Ale no nic. Zrobię to w mgnieniu oka. Dla was to będzie sekunda. O, i już. Już sobie pościeliłem. Niełatwo było, bo deskę mam pod spodem zawsze tam przywalone towarem z tyłu. A dlaczego pod chatą sobie tego nie ścięłam? Ponieważ jeżdżę samochodem do pracy i wożę moich kolegów z pracy. No i muszę mieć to poskładane. Jak jadę do pracy na nockę, właśnie zabieram. I później właśnie wracając z nocki, muszę to rozkładać wszystko. Nie jest to jakieś uciążliwe. Może być. Mamy 8:30, mi się spać nie chce, słuchajcie. I to jest najgorsze. Zastanawiam się, co to jest tutaj. Co to jest? Będę musiał to zgłębić później. Jakiś pewnie bunkier z czasów II wojny światowej. Dobra, słuchajcie, idę spać teraz. Nie będę was zanudzał jakimiś pierdami. Idę spać, widzimy się później. Zobaczymy, co będziemy robić, bo na razie nie zapowiada się to zbyt ciekawie, no ale różnie to bywa. Do później. Siemanejro, witam po moim spaniu. Nie da się spać, już nie da się spać. Słuchajcie, zobaczcie, pokażę wam. Widać, zobaczcie ile stopni. 29. A ja siedzę w takim zacienionym miejscu. O, zobaczcie. Zacienione miejsce. Obudziło mnie to ciepło bez kitu. Nie da się spać. Chociaż jestem w cieniu, no. Nie da się. Dobra, trzeba jakąś kawę zrobić, skoczyć na rower chyba. Pojeździć tu po okolicy, zobaczyć, czy jest tu fajne miejsce, żeby sobie dziś oklapnąć. Bo to tak nie może być. Piwerka do testowania są. O, a jak? Dobra, pojedzone, popite, obudzony człowiek. Można coś kombinować. Idziemy zobaczyć, co tutaj jest. Te zabudowania są takie Wojenne, jakiś bunkier albo coś takiego. I mam plan na takiego, że lecę z powrotem do Świętej. Tam sobie zostawię samochód, zrzucę sobie rower i pojeżdżę po okolicy, żeby zobaczyć, czy jest jakieś miejsce lepsze do zrzutu kajaka gdzieś tutaj na Odrze, bo to jest pełno jakichś takich dojazdów do rzeki no i zobaczę. Nie chcę tutaj samochodu zostawiać, wiecie, w szczerym lesie samego. Pojadę 2 km z kawałkiem do Świętej i tam sobie zostawię w mieścince na parkingu. Tak, i to jest dobry plan. A teraz chodźmy zobaczyć, co to tutaj jest. A tak to wygląda, patrzcie. Tutaj mamy jakiś beton wystający ze wzgórza. Nie ma to jakichś flapeczkach, to nie? Po lesie, super. No nieważne. Chcę zobaczyć. Ale jest gorąco, słuchajcie. Tak w słońcu to będzie masakra jeździć, no ale cóż. Jakaś podstawa betonowa. Najlepsze jest to, że na mapach nic nie ma, co to jest. Ale tu widzę, jakimiś kładami chyba jeździli albo coś. Tu jakiś beton leży. I pewnie to wszystko, i więcej nic nie ma. O, jaki widok. I koniec. I tu już nic nie ma. Z podstawy nic nie wystaje. Nic, nie ma. To wszystko. No ale coś tutaj musiało być. Czekajcie, zobaczmy, czy jakieś okopy tu widać. No tu jakiś rów idzie. Mogłoby to kiedyś okopem. Ale czy było? Któż to wie? No nic, nic tu ciekawego nie ma. Perła sobie dumnie stoi na dole, czeka na swojego tatuśka. Tatusiek już idzie. No, niewątpliwie coś tutaj było. Jak wiecie, co mogło być w okolicach Świętej, takie betonowe coś, grube. Tu jakieś, zobaczcie. O, to jest ciekawa budowla. Generalnie w sumie to nie musiało być coś wojskowego, ponieważ jest tutaj na mapach widnieje miejscowość Raduń, jakoś tak. Była niemiecka osada, tutaj była. O, dokładnie tam, tu, gdzie widzicie takie pole, tam łąka teraz jest, to tam była jakaś <clears throat> była miejscowość. I być może to była jakaś infrastruktura tej właśnie miejscowości. Nie wiem. Piszcie, jeżeli wiecie. Słuchajcie, dojechałem do przeprawy w Świętej byłej. Zobaczcie. Kurde, tu jest pusto.
Pan się szykuje do wyjazdu, ale tu jest pusto. Tam przyjechali jacyś plażowicze, ale pewnie pojadą wieczorem. Więc ja tutaj chyba zostanę na noc. Ale najpierw wezmę sobie rower i pojeżdżę po okolicy. Taki mam plan. Zobaczcie, nawet znalazłem miejsce w cieniu. Jedyne drzewo jakie jest. O, luks. Normalnie luks. No nic, lecę sobie. Maszyna wyciągnięta. Polatam sobie po okolicy, zobaczę, co w trawie piszczy. Słuchajcie, chyba zostałem całkowicie sam. Ci, co tam się kąpali, poszli w cholerę, już ich nie ma. Zostały tylko samochody z przyczepami do wożenia łódek. W szoku jestem. W szoku jestem, bo ile razy tu przyjeżdżałem, tutaj było pełno. Jakieś kampery stały, jakieś przyczepy stały. Ludzie tu po prostu sobie koczowali. A tu patrzcie, tu nie ma nic. To jakaś podstawa w ogóle była. Coś tutaj musiało być. Kiedyś. Dobra, lecę, zobaczę, pozwiedzam w tym nieprzyjaznym środowisku. Ale jak się jeździ rowerem elektrycznym, to jest fajnie, bo wieje. No i się człowiek nie męczy, prawda? I o to chodzi, o to chodzi. Zwiedzać, nie męczyć się. Tu jest takie miejsce, nawet koleś wjechał, ale tu jest wjazd za wałem, to za wałem nie będę wjeżdżał, ale jest fajne miejsce do rzucenia kajaka, tylko trzeba by trochę przeciągnąć. A ja polecę sobie teraz wzdłuż wału, o tam. Zobaczę, może tam się uda jakoś fajnie dojechać. A, mnie smagają, żeby tylko pokrzywy nie trafić. <laughs> A gdzieś to ja jadę, kurde. Nie wiem, ta droga jest jakaś dziwna. <laughs> Nie wiem, czy to jest sens jechać dalej. Jakąś budowlę znalazłem. Patrzcie. Tam widzę samochód, więc jakoś tam dojechał. Jedziemy tam zobaczyć. Niestety miejscówka też zajęta, ale myślę, że oni stąd chyba pojadą, bo taki namiocik sobie rozbili. Plażowy. No patrzcie, jakieś auto jedzie, kurde. No jak on tu wjechał? To nie można wjeżdżać. No, dwa samochody jadą. To ja już wiem, skąd te samochody. One przyjechały stąd. Tu wjechały, tam wałem. A tu jest jeszcze jakiś dojazd. Miejscówka zajęta. Jak zwykle, jak zwykle. Jadę jeszcze zobaczyć w jedno miejsce przy Inie. Być może tam uda się zakoczować na noc. Nie doleciałem do miejsca, do którego chciałem dolecieć. Tu jest takie o. Myślałem, że tutaj jakoś da się dojechać, ale niestety widzicie, barierki wszędzie i o, dupa. To by się dało zwodować nawet kajak, ale no niestety, no niestety. No niestety, nic nie mogę znaleźć fajnego do spuszczenia kajaka. Jeżdżę, jeżdżę, kurde, po wybrzeżu, po nabrzeżu Odry. No i nic, nic nie mogę znaleźć, wszędzie pełno ludzi powciskanych. Jeszcze jadę na tą miejscówkę, gdzie byłem dzisiaj rano, tam na swoją miejscówkę. Zobaczę, może pojechali, zwinęli już namioty i jadą w chatę. Wiecie, dzisiaj niedziela, może jutro do pracy albo coś. Będzie tam samochód stał i namiot rozbity. Może sobie przyjechali po prostu tak o.
O Jezu. Jest tak gorąco, 29 stopni, słuchajcie. Nawet na elektryku się zgrzałem. Jest potwornie, potwornie gorąco. Jestem tuż przed świętą. Kawałek zaraz tam dojadę, ale jeszcze nie idę do busa. Bo tam pewnie takie fakaldo jest w samochodzie, że Jezus Maria. Pewnie cień się przesunął, ja samochód stoi w pełnym słońcu, a szyby wszystko pozamykane. No ale jeszcze pojadę na tą miejscówkę zobaczyć. Jak nie, to nie wiem. Zobaczcie, przyjechałem. Miejscówka wolna. Nikogo nie ma, więc zatrzymali się tylko na nockę. Więc ja tutaj dzisiaj przyjeżdżam i tutaj spędzę sobie nockę. Zaraz wezmę kajak i też sobie zrzucę go tutaj i popływam wieczorne pływanie kajakiem będzie. A jak? Trochę wiaterek wieje, ale to nic. Ale to nic. Idę po samochód. Znaczy wracam, idę, wsiadam w samochód i przyjeżdżam tutaj. Dobra, już wróciłem. Trzeba otworzyć samochód, niech się trochę przewietrzy, bo pewnie tam pakaldinio, kurczę, jest. I lecimy na drugą aktywność dnia dzisiejszego, czyli kajak. Będzie tak, jak sobie zaplanowałem. O Jezu. Antonio, otwórz to. Wszystko, kurde, Marcel. Idzie zdechnąć. O. Idziemy jeszcze z drugiej strony otworzyć szybę chociaż. Niech wywiewa to ciepełko. Jezu. Ja muszę coś odpocząć, muszę coś zjeść, kurde, ja nic nie jadłem od samego rana. Kabanosy zostawiłem na wierzchu, ale chyba już są niezdatne do jedzenia. O. Dobra. Samochód pootwierany, niech się chłodzi. Rzucamy to, ściągamy kask. O jest moja głowa. Spocona jak ta lala. Dobra, ogarnę rower, wsadzę i lecimy, bo to szkoda dnia. Mamy godzinę, która jest 18. No, jako 19 nawet pójdę na 2 godzinki popływać wieczorem. Fajna sprawa. No i jestem. Przyjechałem. W tym oto miejscu będę spał dzisiaj. Dobra, trzeba wypakować kajak, zrzucić na wodę i trochę popływać, co nie? No pewnie, jak nie, jak tak, kurde.
No i dobra, kajakus zrobiony. Podpiąć tylko ster. Wszystko mamy. Czapkę trzeba wziąć, żeby głowę nie waliło. Teraz go przetransportować tylko na brzeg i zwodować. I działamy. Więc zakładam wszystko, co trzeba i widzimy się już na brzegu. I jestem w końcu na kajaku, udało mnie się zwodować. Zobaczcie, jaka piękna woda. A jaka cieplutka, słuchajcie. O Jezu, ale bym się wykąpał. Podpłynę se na plażę. O, fala jest, bo coś przepłynęło. Podpłynę se na taką plażyczkę i spróbuję się wykąpać. Zobaczę, czy się tam da. Ale na razie muszę mieć trochę fanu z pływania, bo tak mi się chce pływać jak cholera. Uff. Dobra, robię sobie stałą trasę do betonowca, se popłynę. O. Płyniemy pod prąd. Czekajcie, będzie te pedały, bo to coś... Podpłynę sobie, zobaczę, może jakaś plażyczka gdzieś będzie, można będzie się wykąpać albo coś. Bo mam ochotę na chwileczkę zapomnienia. Tego mi brakowało. Naprawdę tego mi brakowało. Uwielbiam pływać kajakiem. I dlatego spełniłem jedno z swoich marzeń. Kupiłem kajak. <laughs> Teraz się napiję, bo mi się pić chce. Nie będę was zanudzał kręceniem, bo pływaniem kajakiem, bo chyba wydaje mnie się, że większości to się nie podoba. No ale trudno, takie życie mi się podoba, więc zostawię dla siebie swoje doznania kajakowe i tylko takie może skróty wam puszczę albo coś. Ja w ogóle powiedzcie, czy właśnie, może zadam wam pytanie, o, czy wam się podoba w ogóle takie, jak ja sobie pływam kajakiem, jakieś takie o, widoki z kajaka czy coś? To piszcie śmiało w komentarzach. Czy dłużej, czy krócej, czy może takie króciutkie właśnie jakieś wstawki porobić, bo to bym chciał zrobić akurat pod was. Sam uwielbiam pływać kajakiem, dużo pływam, ale mało kręcę, bo zauważyłem, że właśnie mało ludzi to interesuje, przynajmniej tak mi się wydaje. <coughs> Jestem przy betonowcu. Bliżej się nie da. <laughs> Znaczy się da, no. Prąd mnie spycha do tyłu. Patrzcie, tam dziurę ma taką wywaloną, zaraz podpłyniemy bliżej. Dziwne, że aż takie coś pływało, nie? Kawał betonu. No.
Patrzcie, jakie zbrojenie, kurde. Ktoś tu drabinkę przytoczył, żeby włazić na górę. No ja nie będę wychodził. Nie mam zamiaru tam wchodzić generalnie. Generalnie filmik jest, jak ten pływa ten statek jeszcze. Wam nazwę na dole wkleję, jak znajdę. <laughs> No gdzieś tam jest taki tylko czarno-biały. Jak on płynie, nie? Robi wrażenie. Kawał skurczysyna. No. O, patrzcie. Tu jest nazwa. Piękna nazwa. Finsterwelde. Finsterwelde. Urlich, dokładnie kropka U, to jest Urlich Finsterwelde. A wioska jeszcze oryginalna nazwa. No. No i trzeba będzie powoli wracać. Chciałem się wykąpać, to ta plaża też zawalona, jakiś stoi tam, łódek tam stoi. No, trudno. Ale jestem głodny, muszę coś zjeść. Jak przyjadę, to sobie walnę, mam tam co nieco. To jest mój pierwszy taki wyjazd, słuchajcie, gdzie nie wydałem ani grosza. Ani na paliwo, bo jeszcze mi zostało. No dosyć sporo miałem paliwa. Na jedzenie też nic nie wydałem. Także mój wyjazd dzisiaj totalnie za darmo, to za głupio powiedziane, ale zero kosztów takich bieżących. Po prostu tak minimalistycznie poleciałem teraz. I kolejne też tak spróbuję zrobić. Jak najmniej wydawać na wyjazdy, żeby wyjazdy moje van life'owe nie były, jak to powiedzieć, kurde, delikatnie, że pieniądz to nie wszystko. Nie trzeba mieć pieniędzy, żeby aż tak mocno inwestować. Jakikolwiek coś, co się chce robić. No głupio to powiedziałem teraz, no ale mam nadzieję, że wiecie, o co mi chodzi. Tylko na paliwko i jadę. Jedzenie jakieś tam można z domu wziąć, mam jakieś zapasy. Tak minimalistycznie. Zobaczcie, jak tu pięknie. Lilie wodne. A. Dobra, popływane. Wracam do domu. Znaczy do domu. <laughs> Na moje wybrzeże. Wracam. Trochę słońca jest, niech trochę kajak przeschnie, żeby mógł go do samochodu wrzucić. W ogóle głodny jestem, że coś zjeść. Ale powiem wam, że woda, kurde, taka ciepła. Bez porównania to nad morzem, kurde. Normalnie cieplutka, zupa. Cudowna jest. Dobra, płynę w chatę do mojej perełki. I dotarliśmy do domu. Patrzcie, jaki zachód słońca piękny. A, trzeba teraz zatargać czerwoną strzałę do białej perły.
A teraz Marcelini będzie się kąpał. Teraz wam pokażę, jak to zrobię. Jakiś czas temu, nie wiem czy mówiłem, ale ściągnąłem piecyk gazowy, który miałem na tylnych drzwiach do podgrzewania ciepłej wody. Dlaczego ściągnąłem? Odkąd go założyłem, słuchajcie, dwa razy go użyłem. Tylko. I tylko w lato. Więc stwierdziłem, że to jest bezsensowne i tego nie potrzebuję. A nie użyłem tego, ze względu, co było kłopotliwe. Za każdym razem trzeba było pójść tam z tyłu, podłączyć butlę, przykręcić, odkręcić. On nie chciał też odpalać, jakoś tak dziwnie, coś tam, pewnie było spieprzone coś z regulatorem. Dobra, nieważne, zapomniałem teraz słowa. I stwierdziłem, że kąpię się tylko w lato i do tej kąpieli wystarczy mi ta woda, która jest tam. I kąpię się tylko wtedy, kiedy jest gorąco, że się spocę, że trzeba się wykąpać, tak jak dzisiaj. A ta woda jest letnia, cieplejsza nawet niż w rzece, więc pokażę wam, jak ja to będę robił. Z poprzedniego zestawu wykorzystam tylko i wyłącznie tą słuchawkę, co podłączałem do tego piecyka gazowego, a tutaj zrobiłem sobie takie coś, patrzcie. Tutaj, widzicie, mam, nie wiem czy widzicie, zaraz wam pokażę zresztą. Tylko wezmę tam szmatkę, położę, bo trochę się tam wyleje. O. Tutaj mam taki zaworek, teraz go zamknę, zaraz wam pokażę. O. Mogę sobie odpiąć, patrzcie. Kupiłem sobie taką wtyczkę. No, znaczy złącze to jest ogrodowe. Tu mam on, off. I sobie mogę o, nie? Przełączać, wyłączać i dlatego rozłączyć. I teraz patrzcie. To sobie zapodaję tu. Czekajcie, trzeba naślinić. O. Tu wkładam to od prysznica. O, cyknęło. Teraz wystarczy, słuchajcie, że tu odkręcę. Dosłownie pyknę delikatnie. Pompka chodzi. I teraz patrzcie, tu odkręcam. Widzicie? I mam prysznic. I tu mogę sobie zamknąć. Tam pompka mi chodzi, ona może chodzić cały czas. I sobie się kąpię. Więc zamierzam to uczynić. O, teraz gacie ściągniemy. Proszę bardzo, cyk. O Jezu. Mydełkuję. A woda jest naprawdę cieplutka, wierzcie mi.
I już. I już. Gotowe. Świeża koszulka. Marcel czysty i gotowy. Zajebiste rozwiązanie. Teraz zobaczcie na to. Widzicie, ile zostało wody? Nic nie zużyłem prawie. Prawie nic w ogóle nie zużyłem. To taki zbiornik starczy mi spokojnie na 5 takich pełnoprawnych kąpań. A raz wystarczy, jak się wykąpię. Raz ewentualnie twarz przemyję i to wszystko. Resztę do mycia garów. No i teraz zamykam zaworek. Odpinam. Kurde, nie mogę jedną ręką. Odpinamy. No, słuchaweczka odpadła. Przejściówkę trzeba wyciągnąć. I teraz to sobie wtykam tu. Otwieram zaworek i już mi działa tutaj kranik. No rewelacja! Rewelacja na wakacjach i nic więcej nie potrzeba. A wąż prysznicowy niepotrzebny. Możemy spuścić wodę. Trochę to nabieliłem, ale to nic, to się rozłoży. W glebie można, pamiętajcie, w glebie można się myć, tak, to się wszystko rozłoży, wsiąknie, nic nie będzie. Nigdy w wodzie się nie myjemy, tak jak w rzece albo coś, nie wolno. Ale tak, jak najbardziej, to jest wszystko biodegradowalne. Wężyk zwijamy. Cyk, fuch. Do następnego użycia. Do pojemniczka. O. I już. I tak to sobie właśnie wymyśliłem. O.